Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek związany z psalmami, z uczuciami naszymi. I, no i dwa takie psalmy, właśnie pierwszy i drugi psalm chciałbym dzisiaj omówić wspólnie. One są takimi psalmami, można powiedzieć, wprowadzającymi, wprowadzającymi w całą księgę. I no właśnie, i one jakby uczą o takich dwóch ważnych wymiarach naszego życia, które, a może nawet i czterech, zależy jak na to spojrzeć, bo mamy kontrast. Mamy kontrast w psalmie pierwszym i mamy kontrast w psalmie drugim. Psalm pierwszy generalnie uczy takiej zasady zwanej retrybucją, czyli no jak siejesz, tak zbierzesz generalnie. I jest to taka, taka bardzo, można powiedzieć, wyraźna, wyraźne wprowadzenie w, właśnie w kontekście uczuć, ja bym powiedział, w poczucie spokoju, ukojenia i bezpieczeństwa, jeśli inwestujesz swoje życie w relacje z Bogiem. No i tu już oczywiście, jeśli ktoś znał księgę, zna księgę Hioba albo zna inne psalmy, no to sobie może pomyśleć, no <clears throat> na ile, na ile faktycznie tak jest. No i, no i właśnie, tu się właśnie pojawia ten, to co mówiłem na początku, to znaczy, że w zasadzie nie ma psalmu jednego, który byłby absolutny, tak? One muszą być pouzupełniane sobą nawzajem. Co nie oznacza oczywiście, że to, co psalm pierwszy mówi, jest nieprawdą. No, bardzo często się sprawdza w naszym życiu, no ale nie jest tak zawsze. No więc o czym ten psalm pierwszy mówi? Mówi o tym, że generalnie warto jest inwestować w Boga. Warto jest być człowiekiem sprawiedliwym, warto jest być człowiekiem pobożnym. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, nie stoi na drodze grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców. Zwróćcie uwagę, człowiek, który odmawia, jakby odmawia właśnie wkroczenia w przestrzeń zawładniętą przez ludzi, którzy mają złe wartości, złe myślenie, wypaczone spojrzenie na Boga. No, bardzo ciekawy temat swoją drogą dzisiaj. My dzisiaj trochę bardziej tak nie, nie oceniamy. My dzisiaj jesteśmy tacy bardzo, bym powiedział, yy, poprawni politycznie oczywiście, broń Boże, coś tam kogoś skrytykować. No to jest ciekawe, jak na przykład w, właśnie w, w kontekstach, w, w kontekście tak zwanych kultur yy, yy, wstydu, shame culture, czyli taki właśnie cała Azja, yy, Arabowie, Afryka też w dużej mierze. To jest w ogóle to, co my robimy, to jest, to jest nie, jakieś absurdalne, dlatego że oni się z tym zgadzają. Oni mówią, no dokładnie, jeśli jakby twoja twarz jest wszystkim, twoja, Twoja wiarygodność jest wszystkim. Jeśli, jeśli ty robisz, zmieszasz się z takimi ludźmi, to jesteś kompletnie niewiarygodny, jesteś kompletnie, jesteś nikim, w skrócie. I lecz, zwróćcie uwagę, lecz ma upodobanie w zakonie Pana, zakon jego rozważa dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydający swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Czyli taka zachęta, bądź jak drzewo, bądź jak drzewo, bądź człowiekiem, który po prostu czerpie z Boga, jest solidny, jest sprawiedliwy, odrzuca zło. I to jest bardzo dobre, żeby nie było żadnych wątpliwości przy wszystkich kontekstach, niuansach Księgi Joba, że cierpimy czasem niesprawiedliwie i tak dalej. To jest prawda, o czym ten psalm mówi. Nie tak jest z bezbożnymi, są oni bowiem jak blewa, plewa, plewa, wiemy co to jest, taka osłonka, to jeszcze w popcornie się nam czasami współcześnie pojawia, tak, taka osłonka lekka, dmuchniemy, idzie w górę, ziarenko spada w dół. Są oni bowiem jak plewa, którą wiatr roznosi, dlatego nie odstoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. No i tu jest ta zasada retrybucji, szósty werset, gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych, droga zaś bezbożnych wiedzie donikąd. No i to jest taka, można powiedzieć, taki wstęp, wstęp tego, że warto, warto ufać Bogu, warto iść Jego drogami, warto inwestować swoje życie w Boga. I to jest wszystko prawda. Jedyne, co nie jest prawdą, to że zawsze to nam gwarantuje bezpieczeństwo. Ale co do zasady właśnie tak jest, jak mówi Psalm pierwszy. Natomiast Psalm drugi mówi o pewnej innej, innym kontekście i to jest kontekst już właśnie nie osobisty, ale kontekst, można powiedzieć, makro. O ile Psalm jeden pierwszy mówi o, o, o kontekście mikro, to Psalm drugi mówi o kontekście makro, o pewnej walce, o pewnej dynamice, która się dzieje w świecie. Czemuż to burzą się narody, a ludy myślą o próżnych rzeczach? Powstają królowie ziemscy, książęca zmawiają się z połem przeciwko Panu i jego pomazańcowi. Zerwijmy ich więzy, zrzućmy z siebie ich pęta. Zwróćcie uwagę, to jest zupełnie inne uczucie. Tu mamy konflikt, tu mamy, tu mamy złość, tu mamy, yy, tu mamy walkę, tu mamy, yy, jakbym powiedział, chęć uwolnienia się od, od Bożej władzy, yy, taką bardzo nikczemną, zmawianie się, spiski, zupełnie inny klimat. No jak dzisiaj patrzymy na politykę, to ja to powiem szczerze, takie właśnie trochę klimat wyczuwam dzisiaj. Czwarty werset. Ten, który mieszka w niebie, śmieje się z nich, Pan im urąga. Wtedy przemówi do nich w gniewie swoim. Ja ustanowiłem mojego króla na Syjonie, świętej górze mojej. Ogłoszę zarządzenie Pana. Rzekł do mnie, synem moim jesteś, dziś cię zrodziłem. Proś mnie, a dam ci narody w dziedzictwo i krańce świata w posiadanie. Co tu się pojawia? Dwie rzeczy się pojawia. Znaczy, pierwsza rzecz to się pojawia to, że w wersecie czwartym Bóg tak naprawdę dalej króluje. Ten, który mieszka w niebie, śmieje się z nich, Pan im urąga. Innymi słowy, Bóg się nie boi.
Innymi słowy, Bóg, my patrzymy z dołu na nich, sobie myślimy, o, o, jest, jest niedobrze, jest bardzo, bardzo niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze jest, ale Bóg patrzy na nich z góry i Pan ich się z nich śmieje, Pan im urąga. I, i, i myślę sobie, że to jest no znowu ukojenie, to jest jakieś ukojenie. W tej skali makro jesteśmy sobie pobożnym człowiekiem, chcemy być jak, jak, to, jak, jak to drzewo zasadzone przy strumieniach wód, ale patrzymy się wokół i sobie myślimy, kurczę, co tu się dzieje? Straszne rzeczy się dzieją, po prostu niedobre rzeczy się dzieją. Jak, jak, jak to jest? I czytamy, Bóg mówi, nie martw się, ja jestem ponad tym wszystkim. Ale więcej się pojawia kolejna postać, postać Mesjasza, postać króla. Oczywiście możemy dyskutować, na ile to jest król. Na początku to jest jakiś tam król żydowski, ale tak naprawdę to nie jest od samego początku Mesjasz, bo on jest kimś więcej. Synem moim jesteś, dziś cię zrodziłem. No to takich rzeczy raczej generalnie się nie mówi królowi. Proście, a dam ci narody w dziedzictwo, krańce świata w posiadanie. No opartego jeszcze to jakoś tam do jakiegoś króla pojedynczego można odnieść, ale raczej, raczej nie. Rozgromisz je berłem żelaznym, roztłuczesz je jak naczynie gliniane, to są już proroctwa mesjańskie typowo. Bądźcie teraz rozsądni, królowie, przyjmijcie przestrogę, sędziowie ziemi, służcie Panu z bojaźnią i weselcie się z drżeniem, złóżcie mu hołd, aby się nie rozgniewał, abyście nie zgubili drogi, bo łatwo płonie gniewem, ale szczęśliwi wszyscy, którzy mu ufają. No bardzo ciekawe, znaczy to mamy taką skalę właśnie mikro i skalę, skalę makro. I w jednej i drugiej skali jakby warto ufać Bogu. W tej skali mikro sami możemy gdzieś budować tą swoją, tą, tą swoją błogosławieństwo, to swoje bezpieczeństwo, ale w skali makro jedyne, co możemy zrobić, to zdać się na Mesjasza, na Króla, którego Bóg ma dla nas. Ma, to On zwycięża, to On, roz, to, to On zniszczy zło. I, i zwróćcie uwagę, że jakby obie te skale są potrzebne, kiedy będziemy patrzeć później na psalmy, ale kiedy też patrzymy na nasze doświadczenia życiowe, kiedy patrzymy na politykę, kiedy patrzymy na sytuację na świecie, myślę, że jedna i druga skala jest dla nas bardzo, bardzo ważna i musimy o nich pamiętać. Jest skala naszego życia, jest skala rodziny, jest skala sąsiedztwa, skala pracy, skala dzieci, skala rodziców, bliskich. I trzeba wiedzieć, co się w tym wszystkim dzieje, ale jest też skala makro, która ma na nas wpływ i na szczęście jest Bóg, który patrzy z góry, nie boi się tego i ma swojego króla, który rządzi i którego królestwo nadchodzi. Królestwo z niego jest nie z tego świata. On, on przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu jego nie będzie końca. Także takie dwie różne perspektywy na sam początek. Jedna i drugie ostatecznie daje nam tą samą perspektywę. Szczęśliwi wszyscy, którzy ufają Bogu. Tego się trzymajmy. To jest taka perspektywa z góry i z, do, i z dołu, można by powiedzieć. Albo właśnie mikro i makro. I, i, i to nas wprowadza w całą Księgę Psalmów, w, w pytania właśnie o, o niepokój, o zwątpienie, o, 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 o zło.
Spoglądamy w te dwie perspektywy, ucząc się z pierwszego i z drugiego psalmu. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, za Twoje panowanie i za to, że czuwasz nad naszymi sercami. I daj nam właśnie tego zaufania, tej ufności i nadziei. I bądź uwielbiony w naszym życiu przez nasze posłuszeństwo Tobie i nasze zaufanie Tobie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.